Witamy Państwa w drugiej części konferencji prasowej. Jest z nami trener Maciej Stolarczyk. Panie trenerze, bardzo proszę o komentarz po meczu.
Dobry wieczór. No cóż, pierwsze chciałbym podziękować kibicom, bo po pierwsze wypełnili stadion po brzegi, po drugie mocno nas wspierali i stworzyli atmosferę, dzięki której dzisiaj zwyciężyliśmy. Gratuluję moim piłkarzom, bo dzisiaj oddali wszystko, co mieli najlepszego. Oczywiście straciliśmy <clears throat> dwie bramki w końcówce, ale to był efekt dobrej gry akurat Cracovii, która jest zespołem z przerwaną, co prawda, ale serią zwycięstw. Na pewno groźnym przeciwnikiem, ale dzisiaj to zwycięstwo jest po naszej stronie i z tego się cieszymy. Także gratuluję moim piłkarzom postawy i przede wszystkim zwycięstwa w tym dzisiejszym spotkaniu, bo to było dla nas kluczowe, aby móc myśleć o celu, czyli awansie do grupy mistrzowskiej.
Dziękuję bardzo. Trener jest do Państwa dyspozycji. Michał Trela.
Dobry wieczór. Chciałbym spytać o Michała Buchalika i Krzysztofa Drzazgę, sprawy zdrowotne, takie pierwsze diagnozy, co tam się u nich stało.
To są problemy mięśniowe i poczekam do jutra na pełną diagnozę doktora sztabu medycznego i wtedy będziemy mieli jasność i będziemy mogli ogłosić komunikat związany z ich stanem zdrowia. Także na teraz mogę powiedzieć, że są to urazy mięśniowe.
Kamil Kania.
Dobry wieczór, panie trenerze, gratuluję. Chciałem zapytać, czy <clears throat> zna pan większego pechowca niż Michał Buchalik?
Tak musiało być widocznie, tak się potoczyły losy tego spotkania i tak to musiało się widocznie skończyć. Takie jest życie. Stwarza możliwości. Każda sytuacja stwarza jakieś możliwości. Ta akurat stworzyła możliwość dla Mateusza i Mateusz wszedł do bramki i pomógł zespołowi w osiągnięciu tego, co sobie zakładaliśmy przed spotkaniem.
Mają Państwo jeszcze pytania do trenera? Grzegorz Bernasik.
Panie trenerze, trener Cracovii Michał Probierz mówił, że zespół przegrał derby, bo przespał 20 minut, ale Wisła dokładnie odwrotnie. Wyszła na boisko, jakby wichrem powiało. Strzałów było dużo w tej pierwszej połowie, w 20 minutach. Świetna gra w środku pola, właściwie Cracovia zneutralizowana. Wydawało się, że tu wielka jest różnica taktycznie. Co pana zdaniem zdecydowało, bo to był kluczowy moment, te 20 minut i dwie bramki.
Rzeczywiście ten początek spotkania był w naszym wykonaniu kluczowy, bardzo dobry, ale tak zakładaliśmy, chcieliśmy narzucić swoje warunki, chcieliśmy zepchnąć Cracovię i to się udało. Chociaż tak jak wspominałem wcześniej, nie było to łatwe zadanie, bo zdawaliśmy sobie sprawę z tego, że Cracovia ma swoje argumenty. No ale ten początek rzeczywiście był dla nas, na co później odpowiedziała Cracovia i odpowiedziała skutecznie, bo strzeliła dwie bramki. Także no, to rzeczywiście był okres takiej gry, w której zespół mógł się podobać, tak powiem.
Są jeszcze pytania? W takim razie dziękujemy bardzo. Dobranoc.
Dziękuję bardzo, dobranoc.